Wracamy zatem do Last of Us, będzie to odcinek dwunasty już. Eee, I musimy uciec z metra. Chyba to jest metro. Znaczy jest pod ziemią, jest kolejka. Obstawiam, że to metro. Może to nie być metro, ale jest na pewno stół do ulepszania broni. Więc tak, tu mamy maksa, tu mamy maksa, bardzo fajnie. Tu nie mamy śrubek i tu nie mamy śrubek, więc wyłączamy lampkę i jakby nam dali trochę śrubek więcej, to bym miał czym ulepszyć, ale nie mam czym dalej. Bo zebrałem trochę tylko śrubek. I bardzo mnie wkurza, że tutaj część drzwi właśnie ma w-, zawiasy takie dwustronne, że sobie mogę... A to nie są zawiasy dwustronne, nie powinny się dać otworzyć w tą stronę. Dobra. No ale no to, no co by było, ja bym nie pomarudził trochę. Będziemy przerzucać tam, tylko o barierkę? Chyba o barierkę najlepiej. To chyba nie jest ten plan. Nie bardzo wiem, jaki jest plan na tą... Może ja bym się rozejrzał najpierw, a nie rzucał bez sensu. Bo jakby tak, tutaj jest drabina. Tutaj jest kawałek tego. Tam jest druga drabina. Czy ja tam jestem w stanie przeskoczyć? Sprawdźmy to. Dobra, mogę skorzystać z tego jako z liny. Ale tutaj nie jestem w stanie skoczyć jakby. I tak. Gdzie ja mam to rzucić? W ogóle te drzwi bym chciał zamknąć, ale tych drzwi nie mogę zamknąć. Jakby jest druga drabina i chcę się tam dostać, tylko że... Nie, mam ten kabel wy-, na pewno mam ten kabel wykorzystać, tylko... Po co, jak i dlaczego? Chyba że... A, już wiem, okej. Okej.
Za wysoko, wciągamy z powrotem. Właź na górę, właź na górę, Ellie. Miałeś zwijać, a nie głupoty robić. Podnieś, podnieś kabel. Wiem, co mam zrobić, nie potrzebuję podpowiedzi. Tylko muszę trafić. No, zwija, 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 zwija. Siup. Przeleciało. Super.
That'll do.
I huśtamy się. W jedną, w drugą i hop. Tu są drzwi. A tu jest drabina w górę.
Ladder's broken.
Damn it.
Dawaj, Dina, skacz. Okej. Co to jest za pomieszczenie śmieszne? Z przejściem.
Dina, this way.
Okej, jest purchlak.
Holy fuck.
Purchlak jest dalej żywy.
I've never seen one of those.
Me neither.
Jakby trzeba się przedostać tam w dół chyba. Znaczy, na pewno trzeba się przedostać tam w dół. Jakby tutaj mamy dość ograniczone pole manewru.
Tylko przydałoby się tam nie spaść, tylko skoczyć jakoś. A! Skąd się tu wzięły te... Dawaj, uciekaj, Eli! Klikam cały czas unik i nic to nie pomaga. Cały czas klikałem unik, nic nie pomagało. I walka, i nic... No, skiepściłem, ale... O, mocno skiepściłem, ale nie lubię, jak się pojawiam w miejscu, w którym nie mogę po prostu się przygotować jakoś do niego, do walki. O kurde! Sam sobie bombę podłożyłem. Tego się nie spodziewałem, <laughs> że tak mogę. Podkładamy znowu bomby. To jest najlepszy plan, jaki mam. Gdzie tu są jakieś zagrożenia? Tu?
Oh, God. Ugh. Fuck these assholes.
Kurde!
Did they get you? No, I'm clean. Shamblers? Is that what they called them? Yeah.
Człapacze?
Where the hell do shamblers come from? I don't fucking know. But they're disgusting.
Ale nowy wpis w dzienniku mamy. Więc jest git. Eee, szamblersi. Człapacz, jakim cudem trafia do no, na nowych zakażonych. Tutaj spadłyśmy sobie. Ale no jakoś dałem radę. To jest... Zacząłem w końcu umierać. To jest... To jest też nowość jakaś. No. Że jak się mnie zamknie na małej przestrzeni z zombiakami, których się nie da zabić ręcznie po cichu, to sobie nagle przestałem radzić. Jakby zużyłem sobie strzały z shotguna i shotguna nie znalazłem, ale znajduję kolejne rzeczy, więc może chociaż troszkę nadrobię. Nadrobię to, co straciłem. Co to jest za napis? To jest napis z Fedry. Okej, więc nam nie za wiele pomoże pewnie. Ale natomiast jak sobie pójdę dalej, pójdę sobie dalej. Okej, no te szyby mógłbym rozbić w teorii. Ale po co ja mam je rozbijać, skoro te szyby, szyby mi mogą lekko pomóc. Może kiedyś. No i natomiast jesteśmy w miejscu, gdzie... Okej, można wyjść już. Eee, można tędy wyjść, tutaj można coś zebrać.
Oh, look at those acid burns. No, I'm good.
No wygląda to masakrycznie, nie? No ale no... O, w pierwszej części nie miotali kwasem. Były, były te purchlaki wtedy nazywane, teraz człapacze, były mniej groźne. Wtedy miotały tą swoją grzybnią, a tutaj miotają kwasem, więc... No, grubo, grubo. Czy wyjdziemy tędy w końcu z tych kanałów?
Let's see where this takes us.
Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że uda się wyjść w ten sposób z tych kanałów, z metra, czy jakkolwiek by to nazwać.
Dawaj, Dina.
Take your time.
Wsadź wózek.
Almost done.
Okay.
Okej, wózek został przepołowiony na pół pod ciężarem drzwi.
It looks clear. Far as I can see.
No wygląda czysto i bezpiecznie.
Good. Uh, Shamblers? As if the others weren't bad enough.
<sighs> Guess that's nature for you.
Yeah, well, nature's an asshole.
A co tam jest jeszcze na końcu korytarza? Tam jeszcze pójdźmy. Może na końcu korytarza jest coś wartościowego. Jakby po coś on tutaj ma te swoje zakręty, żeby... Mogę tędy przejść?
Hmm.
There must be a way around.
I like your optimism.
Dobra, tu jest zamknięte. Ale tam jest na pewno jakieś...
Shit. Shamblers.
We got this.
Okej. Czy to są zwykli klikacze? Chyba tak. Ale ten dźwięk jest tak blisko. Jakby dochodził zewsząd. I z prawej strony, i z lewej strony. Okej. I tu... A nie, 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 nie. To nie jest klikacz. To nie jest klikacz. To nie jest klikacz. Utwórzmy minę pułapkę. Wycofajmy się tędy. Z powrotem na schody. I tutaj połóżmy kolejną pułapkę.
Co, z drugiej strony tam? Do czego strzelasz? Ojej! O tyś bydlaku śmierdzielu. Czysto?
Okay. I'm ready to get out of here.
Same.
Czysto. Czysto, czysto. E, zro zróbmy minę. Zróbmy minę jeszcze. Nie mamy na minę rzeczy. Kurde, wykorzystałem wszystkie miny. Ale podoba mi się te... No, miny to teraz jest moja ulubiona brońka. Myślałem, że Mołotow, ale miny, miny lepsze. Jakby miny są dużo, dużo lepsze niż Mołotowy, bo nie trzeba nawet celować, tylko wystarczy mniej więcej zwabić je do jakiegoś hałasu e, tych, tych zarażonych. Więc miny spoko. O, tutaj jeszcze pozbieramy fanty, które z nich powypadały. Ci człapacze wyglądają ohydnie. Wyglądają bardzo ohydnie. A tutaj możemy zejść na różne poziomy. Jejku, jak tutaj można dużo poeksplorować. To jestem pod mega wrażeniem. A, okej, tutaj jest to przejście tutaj z powrotem. A tędy gdzie wejdę? Wejdę do wody. Wejdę do wody, tutaj nie ma dalej wyjścia też. Mogę przejść tędy. Tu już byłem. Mogę przejść tędy. Tutaj rozerwało tego, który wyszedł. Bardzo dobrze. Od tego jest mina. Mina jest od tego, żeby rozrywać wszystko, co w nią wejdzie. Więc tutaj już wiecie, po co są miny. Wytłumaczyłem fachowo, fachowo. Słychać, że ekspert się wypowiedział. Pozbierajmy natomiast itemki, bo się trochę wyzbyliśmy. Jakby w takich lokacjach e, w takich lokacjach e, Mołotow nie wiem, czy byłby najlepszym rozwiązaniem, gdzie tutaj jest po prostu dość ciemno i dość dużo wody i okej, to tym wyjściem nie wejdziemy, czyli musimy wracać do tamtych wcześniejszych drzwi. Czyli jakby tutaj sobie zrobiliśmy całą wycieczkę tylko po to, żeby wracać do tamtych drzwi, a można było je ominąć. Dawaj Eli, dawaj Eli, dawaj Eli.
One sec.
O. O. Drzwi podparte. I powoli wychodzimy z metra. Jeżeli dobrze widzę.
What the hell happened here?
I'm gonna say some kind of train crash.
Let's sure look.
No, rozbił się pociąg. To jest ewidentnie, że się rozbił pociąg. O, tutaj jest kawałek butelki, kawałek tego. Ale tu już wychodzimy.
Jesus. I wonder how long they kept these running past outbreak day.
I see some light up that way.
Up we go then. Dina?
Yeah, coming.
Zobaczę, czy w pociągu nie ma czegoś fajnego. O, jest. Jest butelczyna. I tyle chyba. Zachodzimy drugą stroną pociągu.
Getting closer to light.
Okej, jakoś tędy trzeba przejść.
Hey, let me get you up there.
Dawaj, Dina, podskakuj, a ja cię tam hyc, pyc i wychodzimy stąd.
Yeah.
What you got?
Come on. Okay. Let's rally.
We're almost out.
Lead on.
No prawie już jesteśmy na zewnątrz. Yy, prawie już na zewnątrz. Czy nie tędy droga? Tędy droga, ale Dina musi stać na drodze, oczywiście, no. L dwa zero jednak. O nie, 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 nie. O nie, pociąg się urwał. Broń się Ellie, broń się Ellie, broń się Ellie.
Wow! Mocno.
Ellie, your mask! Here, we can share mine.
No, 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 no!
What? Don't take it off! Ellie, stop! Ellie, stop! What? No! Ellie, no!
Stop! I'm not infected! I'm immune! I'm not coughing, do you see? Fuck. Dina. Shit. Can you run?
Yeah. Yes.
Let's fucking go! Go!
No!
Run, Dina!
Biegnij, Dina, biegnij!
Ellie! Right here! Don't slow down!
Biegnij, Dina, biegnij! To znaczy w sumie pomóż. O.
This way! Hurry! Fuck! Go right! Come on!
W tamtym kierunku? W tamtym. Walcz, walcz, Ellie, walcz! Nie daj mu się, nie daj! Dobrze, dzięki, Dina. O, było blisko.
Dina!
Co jej jest?
Hey. What do you say we rest in that theater? <sighs> That sounds so fucking good.
O, było blisko. Ona ledwo nam tutaj idzie teraz. Słania się na nogach. Masakra.
Almost there.
Okej.
I got you.
Dotarły do teatru bezpiecznie. E, czyli w sumie do kina prawdopodobnie. Ellie trochę nahałasowała. Ale wygląda na bezpieczne miejsce.
Come on.
Drzwi trzeba zamknąć. Zareglować czymś. Powinno wytrzymać jakiś czas.
Ale było ciężko. Z tymi zombiakami było ostro.
You want to tell me what's going on with you? What's going on with me? Ellie, I just saw you breathe spores.
I told you. I'm immune.
Okay. You're immune? Come on.
Pokazywała ci tatuaż i nie uwierzyłaś.
I was bitten a long time ago.
The fuck are you talking about?
I was bitten and nothing happened.
Pięć lat temu została ugryziona i dalej jest człowiekiem, więc no...
The chemical burn.
Maria and Tommy and Joel are the only ones who know. Knew. Now you know. I can't get you infected if that's what you're worried about.
Jej.
I can't make you immune either. Can you say something?
Ellie,
Co jest z Diną nie tak?
I think I'm pregnant.
Oh boy!
What?
Don't worry, it's not yours. <laughs>
<laughs>
What are we... What are we supposed to do now?
Nothing. I just need to rest for a second.
Are you fucking kidding? How long have you known?
Dlatego zwymiotowała od tego konia.
I was laid a few weeks ago.
A few weeks? We could have... We could have still turned back.
Well, I didn't know. <sighs> I wasn't sure, okay? I didn't want to be a burden.
Well, you're a burden now, aren't you?
Masakra.
I'm gonna make sure this place is secured. You just rest.
Jakby można byłoby to przewidzieć, ale nie dało się tego przewidzieć. E, natomiast ja będę kończył ten odcinek, odcinek, gdzie uciekliśmy z metra w końcu, walczy, walczyliśmy z purchlakami, które już się nie nazywają purchlakami. Jak one się teraz nazywają? E, gdzieś tu jest opisane? E, czy znowu zapomnę i może tutaj będzie opisane w notatkach, które ona znajduje. E, metro, notatka. E, z drugiej strony. Teraz na... Nie, tutaj nie to. Nie ma. E, no nie mam pojęcia, jak one się nazywają. Wcześniej były purchlakami. E, teraz już nie wiem jak, ale potem jak opuściliśmy to miejsce, brakuje nam o dyszki jeszcze, żeby ulepszyć sobie tabletki. Więc jak opuściliśmy metro, no to to będzie koniec tak naprawdę i zapraszam do subskrypcji, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, do zostawienia komentarza i łapkę w górę, jak wam się podobało. Więc ja już kończę. I trzymajcie się, na razie.